Seks, władza, pieniądze i lenistwo. Takie cztery motywatory, które pchają nas do działania. Cześć. A więc dzisiaj słów kilka o motywacji, o tym, skąd ją brać, skąd ją czerpać, jak ją cały czas utrzymywać na wysokim poziomie w przypadku różnych aspektów życia, ale głównie oczywiście ja się skupię na języku obcym, w tym przypadku na języku chińskim, ale to możemy dostosować naprawdę do różnych rzeczy. Musimy zejść trochę do korzeni, zanim zrozumiemy to, czym jest ta motywacja. My, jakby ludzie, jesteśmy bardzo prostymi organizmami. My robimy coś, żeby coś dostać, tak jak ta małpa przysłowiowa. Wchodzimy na drzewo, żeby zerwać banana i żeby go zjeść i żeby być właśnie najedzonym. Takimi gdzieś tam prostymi zasadami w życiu się kierujemy. Ja tak uważam, oczywiście to wszystko jest moją tylko gdzieś tam wyobraźnią i możecie mieć zupełnie inne zdanie w tym temacie. Ja uważam, że my jako ludzie gdzieś tam nadal mamy swój taki małpi instynkt troszeczkę. Robimy pewne rzeczy dlatego, żeby mieć od razu pewnego rodzaju nagrodę, taką gratyfikację automatycznie, typu właśnie ten banan. Wchodzimy na drzewo, bierzemy banana i go jemy już od razu. Albo nie wiem, taką automatyczną gratyfikacją jest to, że nie wiem, wchodzimy do sklepu, kupujemy torebkę i już ją od razu mamy i już jest ta adrenalina, to pobudzenie, to jest taki ten efekt wow od razu u nas. Ten efekt wow mamy, nie wiem, w momencie właśnie, kiedy się najemy, w momencie, kiedy kupimy sobie nową torebkę, czy w momencie, kiedy, nie wiem, dostaniemy gdzieś jakiś awans w pracy, jest ten efekt wow i mamy mnóstwo rzeczy do y, zrobienia nagle, albo kiedy się, nie wiem, zakochamy, albo w momencie, nie wiem, jakiegoś stanu upojenia alkoholowego, tak? Mamy od razu gdzieś na jakąś taką gratyfikację, od razu tę nagrodę zdobyliśmy. No i uwaga, pewne gdzieś tam takie rzeczy działają u nas bez przerwy, tak? No po co gdzieś tam gotujemy obiad? Po co gotujemy obiad? No po to, żeby się najeść. A po co gdzieś tam, nie wiem, pracujemy? A no po to, żeby mieć pieniądze i te pieniądze gdzieś tam automatycznie na konto yy, mamy. I ja uważam, że niektóre takie gdzieś działania w naszym życiu, i tak to pewnie normalnie działa oczywiście, niektóre działania mają pewnego rodzaju odroczoną gratyfikację, to znaczy mm, takie działania właśnie jak nauka języka obcego, czy praca nad własną sylwetką, czy y, nauka, nie wiem, gry w szachy, czy w ogóle, nie wiem, napisanie książki, tak? To są takie gdzieś czynności, które trwają zazwyczaj, zazwyczaj trochę dłużej i my mamy w swojej głowie, mamy wyobraźnię, widzimy, że wow, to coś może nam dać dużo korzyści, dosłownie, nie wiem, może nam to dać mnóstwo bananów w przyszłości i będziemy mieli mnóstwo tych bananów, nawet nie będziemy musieli po nie wchodzić na drzewo, bo ktoś nam, nam je zniesie, ale to w przyszłości będzie nam lepiej pod warunkiem tego, że zrobimy coś niewygodnego na razie, póki co dla nas. To zajmuje dłuższy okres czasu, no to jest tak zwanym procesem, który ma odroczoną tę gratyfikację, tak? Te, te banany nie będą już od razu, nie będą za godzinę, nie będą za chwilę, nie będą na już, tylko na pewno będziemy musieli poświęcić na to o wiele, o wiele więcej czasu. No i w momencie, kiedy my gdzieś tam mamy ten zapał typu o, otwieramy, otwieramy firmę, będziemy teraz sprzedawać y, długopisy i, i będziemy na tym zarabiać mnóstwo pieniędzy, na początku ten entuzjazm jest ogromny, nie? Że wow, dobra, to robimy to, wymyślamy markę, logo, nazwę, ty będziesz odpowiadał za to, a ty za to. I przez pierwszy tydzień, miesiąc jest fajnie, bo jest ten zapał, ale jak widzimy, że gdzieś tam trzeba na to, w to włożyć więcej pieniędzy, że są, nie wiem, gdzieś tam nieprzespane weekendy, że w weekend trzeba pracować, że trzeba porobić całą masę innych rzeczy, to nam się już odechciewa, no bo my wkładamy w tyle wysiłków, to wszystko, a tych bananów, no jak nie było, tak nie ma i my sobie myślimy, ee, pal licho, zostawiamy to. Tak jak ja na przykład mam gdzieś tę walkę z moją wagą obecnie, no i tam widzę, co, co tydzień się waży, ach, ta waga, waga nie schodzi, nie schodzi. I mimo tego, że gdzieś tam robię, wykonuję jakieś pewne rzeczy, ostatnio trochę mniej, bo w tamtym tygodniu praktycznie w ogóle nie ćwiczyłem, więc to jest też wynik mojej przyszłej wagi, jak będę się pewnie ważyć, albo ostatnio pozwalam sobie na przykład na burgerka, tak jak był burger dzisiaj, albo zupełnie inne rzeczy. No gdzieś tam już ta motywacja delikatnie spadła, mimo tego, że na początku była bardzo, bardzo wysoka, dlatego, że nie miałem gdzieś tam ustalonej takiej motywacji samej dla siebie. No i no właśnie w jaki sposób to zrobić, w sensie jak ja to uważam, żeby wyznaczyć sobie taką motywację, czyli to paliwo, które będziemy sobie wlewać non-stop, żeby gdzieś tam cały czas utrzymać wysoki poziom tego naszego skupienia na celu. No to właśnie trzeba na pewno będzie ustalić jakiś cel, w jaki sposób to dokładnie zrobić. No to ja uważam, że pierwszą taką bardzo ważną rzeczą jest ustalenie sobie jakiegoś takiego celu, w sensie osiągalnego celu, tak? Gdzie jak na przykład ktoś myśli o tym, żeby nauczyć się grać na pianinie, no to żeby nie myślał sobie dziś, że zaraz za miesiąc będzie pięknie grał wszystkie piosenki, jakie w głowie mu wlecą, a żeby ustalił sobie cel, że na przykład, nie wiem, zrobi to za miesiąc, w sensie będzie potrafić, yy, nie wiem, no zagrać w laskotek na płotek za miesiąc na tym, na tym pianinie i że to będzie już dla niego super cel. Albo przy nauce zupełnie innego języka, yy, języka obcego, na przykład jeżeli za miesiąc będziesz w stanie yy, zrozumieć, nie wiem, jedno zdanie z jakiejś bajki dla dzieci, albo zapytać się kogoś na ulicy, która jest godzina. Właśnie, ustalić sobie taki cel, który będzie osiągalny, taki, który już kiedyś wiemy, że ktoś dał radę zrobić. Miałem małe cięcie, bo mi gdzieś znów ta pamięć w telefonie nie wystarczyła, musiałem wszystko szybko przegrać, ale dzięki Bogu mam komputer przed sobą. Tak jak wspomniałem, musimy dziś ustalić cel i to chyba takie dwa cele najważniejsze. Pierwszy cel, który właśnie y, będzie nam pokazywać pewne procesy, które przechodzą, pewne takie checkpointy, które będziemy zaliczali po drodze, żeby nie mieć czegoś takiego, a nauczę się języka chińskiego albo nauczę się francuskiego. No, no nie nauczysz się nigdy, bo zaufaj mi, przy nauce języków obcych to jest tak, że ta nauka jest ciągle, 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 ciągle i tego końca nie widać. Warto wyznaczyć sobie jakiś taki pułap, o którym właśnie przed chwilą powiedziałem. Ale drugi cel To musi być taki twój motywator wewnętrzny. Ja na przykład jestem przekonany, przeświadczony, możecie się ze mną nie zgadzać lub nie, w życiu są takie cztery tylko y, motywatory, tak mi się wydaje, które pchają nas do działania. To są seks, władza, pieniądze i, i lenistwo. Takie cztery motywatory, które pchają nas do działania i to nieważne co robisz, z jakiego powodu coś robisz, to zawsze to są te cztery, te cztery składniki. I miej w swojej wyobraźni gdzieś zawsze z tyłu głowy, po co to robisz. Jeżeli właśnie na przykład, nie wiem, uczysz się języka chińskiego dla pieniędzy, żeby zarabiać mnóstwo pieniędzy, no to miej z tyłu głowy ten cel. To jest motywator, który nas pcha zawsze do działania. Albo na przykład, jeżeli zakładasz firmę po to, żeby w przyszłości nie musieć pracować, móc sobie leżeć i tam odpoczywać, to też miej zawsze to z tyłu głowy i sobie zawieź taką kartkę z tym swoim takim celem. Robię to dla pieniędzy, albo robię to, żeby nie musieć pracować, albo robię to, żeby tam, nie wiem, kobiety czy mężczyźni się za mną oglądali już przez cały czas, no albo właśnie władza. Robię to, żeby przejąć na przykład władzę nad światem. Takie cztery motywatory, które warto mieć dziś zapisane najlepiej gdzieś przed miejscu, w którym najczęściej bywasz. No i jak to wszystko jeszcze dalej utrzymywać, żeby wiadomo, tam tych pieniędzy, bogactwa i sławy nie zdobędziemy od razu, więc staraj się mieć takie praktyki, które Ci ułatwią osiąganie tego celu. I takimi praktykami według mnie, w sensie gdzieś jak do czegoś dążymy, najlepszymi z nich to są gdzieś tam zadeklarowanie innym, że to robisz. Stąd też ja na przykład Wam mówię, no tam zrzucam wagę, trenuję i tak dalej, bo z tyłu głowy masz to, że ktoś inny o tym myśli. Albo jeżeli na przykład próbujesz coś robić, to rozbij sobie to na mniejsze elementy i dawaj sobie nagrodę tam za osiągnięcie mniejszego, mniejszego efektu. A z rzeczy, która mi się od razu wrzuca, to wyobraź sobie właśnie tą wizualizacją, co złego się stanie, jeśli tego nie zrobisz. Nie jaki tam będziesz, jak to zrobisz, tylko co się stanie, jak tego nie zrobisz. To jest najlepszy taki motywator, który pcha to bardziej do działania. Albo jak masz to zadanie, to mówię, rozbij sobie to na kawałki, bo najlepiej zjeść słonia po kawałku, nie tam oddzielać sobie te rzeczy. Albo wprowadź zasadę pięciu minut, czyli do, jak się czymś zajmujesz, na przykład nauką języka i masz na to godzinę dziennie i ci się nie chce, pięć minut tylko poświęć, daj sobie pięć minut, zobaczysz, że po pięciu minutach już tak wejdziesz w ten stan, że będziesz robić to yy, dalej. Lub znajdź sobie partnera, z którym będziesz robić to wspólnie i będziecie się nawzajem gdzieś tam motywować. No sposobów jest mnóstwo, ale najważniejsze to jest to, żeby cały czas pamiętać o tym swoim celu, po co to robimy i tymi celami mniejszymi dochodzić do tego właściwego szczebla. Kończę, bo zaraz mi się pewnie znowu wyłączy tutaj no, nagrywanie, ale to jest głównie to, co chciałem przekazać, właśnie jak osiągać tą motywację. Cały czas pamiętaj o tym swoim takim głównym, głównym motywatorze, który Cię do tego pcha. Dlaczego postanowiłeś zrobić to, dlaczego myślałeś, że to Ci przyniesie tych dużo bananów w przyszłości, to cały czas się tego trzymaj, no i wspomagaj się tymi kilkoma moimi radami. Ale najgorsza rzecz, co możesz zrobić, to ustalić, że robię to dla siebie. Nie. To, to, to nigdy nie działa. Takie robię to dla siebie, to to jest bez sensu i to żadnych efektów nie przyniesie. Ja to widzę po swoim przykładzie.
Ja odchudzam się dla siebie i, i, i słabe efekty to przynosi. To tyle, co chciałem powiedzieć na dzisiaj. Żegnam się szybko, zanim mi się czas wyłączy. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro i cześć!